Halo, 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 witam serdecznie tutaj Funcards i będziemy otwierać NBA Hoops 2020-2001. Jestem w takim pięknym miejscu jak Jaworzno z grupą zlotowiczów na zlocie, takim karcianym. Kilka osób jest. Ktoś chce tutaj coś powiedzieć?
Dzień dobry.
Dzień dobry, chłopaki.
Pozdrawiamy.
Pozdro, tak, pozdro, pozdro tutaj do ekipy fanów.
Najlepsze breaki w Polsce.
Tak, zgadza się. Dziękuję, dziękuję. <laughs> Lecimy jak zwykle na spontanie.
Nie, nie te drugie.
<laughs>
Muzyczkę, muzyczkę poproszę.
Muzyczka tak, następna. A nie, to druga. To jeszcze druga muzyczka.
Bullshit.
Lecimy standardowo na spontanie, ma się co tutaj przejmować za bardzo. Najważniejszy jest box.
Niestety nie ma z nami pszczółki
Nie ma z nami pszczółki, nie ma pana Angera, Mr.
Mr. Anger.
Angera. Mamy do tutaj 10.
i kogoś tam jeszcze.
Mamy ogólnie paralerki, Explosion Parallels, można szybciutko tutaj sobie z tyłu zobaczyć, co jest do trafienia.
Tyle, co nie?
No głównie szukamy jakiś Explosion numerowany do 8-9, jakiś LaMelo Ball, Kobe Bryant. Tak to mniej więcej w środku wygląda.
O.
Jest 18 paczek.
Ja jestem tylko ciekawy, żeby co tam wiesz.
Kolana
I zaczynamy.
Dobra, Jurek, otworzymy ci, każdy ci otworzy po dwie paczki.
<laughs> Dobra, nie wiem, jak to widać.
No jutro mamy mecz w KNW,
Dobra, pierwsza paczka, jeszcze sprawdzę, czy któraś jest grubsza.
O 8 rano.
Nie podglądaj.
Więc wiesz,
Nie, nie ma grubej, chyba będzie to.
O, to nawet Jerseya nie ma.
To pakuj to z powrotem.
Albo może. <laughs>
I odsyłamy do bambusów.
Okej, no to dobra, startujemy. Pierwsza paka, jeszcze poprawka na kartę.
Ej, ale za kartonik też, nie?
Dobra, jest.
No.
<laughs> Nie ma wyjścia.
Wyciągaj zgrzewarkę, pakuj.
Jakby był jakiś John, to wezmę.
Wall?
Ja Curry'ego biorę.
Dobra, pierwsza paka.
AZ.
No to mamy.
wiem.
Zaczynamy base'ami. Willie Cauley-Stein, R.J. Barrett, Markieff Morris,
Nie wytrzyma.
Troy Brown Jr., <laughs>
Do breaka.
Zaczyna się grubo.
Kevin Porter Jr. O, jest tu, o, jest Slamik, Explosion.
Już?
Nie, jest ogólnie Explosion, ale to jest Light Camera bodajże i chyba stawiam na Devina Bookera.
Light camera action.
Nie.
O kurde, jakie przewidywania.
Devin Booker, Light Camera, Explosion.
Dobry jest.
Już się naoglądał za dużo, więc.
On już za dużo tego opierdolił.
Otworzył już 300 takich boksów.
<laughs>
Ile żeś już wyciągnął tego?
Nie, no po prostu gdzieś tam, wiesz. No ładna karta, fajna.
Ale to jest nie jest Explosion.
To jest Explosion, Purple.
No.
Purple Explosion.
Jest.
Prism pisze z tym? Nie, to nie jest Prism.
A, dobra, Pokusewski.
O.
Aleksiej, to już zobaczyłem na dole.
Najmocniejszy.
Worki.
To jest Purple?
Pod koszem.
Poczekaj 2-3 lata i tak jak z Giannisa będzie
Tak, Purple to nie jest limitka.
Da.
byk.
Tak.
Trzeba inwestować.
I chyba Wiseman.
Kupuj teraz
Mamy jakiś Golden.
Pasza dla byka będzie szła i...
Nie, to nie Golden. To jest Isaiah Okoro.
Pójdzie trochę 300 testa, kurwa, i później będzie tak jak ten Duńczyk padł, kurwa, <laughs> na serce, kurwa, od razu.
O, to paczuszki.
W pakiecie.
No ale ładnie taki Explosionek.
Booker fajny, na czasie. Na czasie.
Bookerka, no, na czasie.
Booker tylko do finału, żeby dotrwał.
No, nie dotrwał.
Nie myślisz?
Kevin Looney, Anthony Davis,
Nie wejdą przede wszystkim.
Tak jest.
Ale mają szansę wejść, kurwa.
Odwracanko,
Nie no,
Wejdą,
Paul
mają, chyba
wejdą.
Millsap,
prowadzą cały czas.
Chuj mają.
Tristan Thompson, dobra, następna karta.
2-1. Dzisiaj chyba grałem czwarty mecz.
LaMarcus Aldridge i teraz jest Slam, znaczy Swap Jersey, ale to jest zwykła wersja. Ja Morant, Trae Young.
Dobrze.
O kurwa.
Jedna z lepszych par, no.
Fajnie, ale zwykła, ale spoko. Ładnie. Ja Morant, no zawsze jak Morant jest, to jest muzyczka, mi schowali chłopaki gdzieś muzyczkę. Nie, nie ta. <laughs>
Nie, nie tak. A czemu tego nie oderwiesz od tego plastiku, czy tego kartonu?
Nie. No bo on wtedy jest niestabilny. Dobra, lecimy z breakiem. Chłopaki mi tu zagadują. Jest Morancik. Nie wiem, czy to będzie słychać. Jest Kenyon Martin.
Pokaż.
Zwykłe i no teraz zwykłe będą same. No i Hughes.
Nie Larry Hughes.
<laughs> Nie Larry. Ani też Bert.
Bardziej się obojętnie po prostu.
Dobra, OG. Robert Covington. Jarrett Culver. O, odwracanko.
Robert Kowit?
<laughs> Robert Kowicz, kurwa.
Robert Covid.
Czwarta fala.
Proszę nie klnąć na breaku.
Czwarty, kurwa.
<laughs> Świat idzie.
Czwarty. Pip.
Pip. To będzie trzeba po północy.
Czwarta fala napierdala.
Już teraz nie dam dla młodzieży filmiku. Dobra, Domantas Sabonis.
O ja pierdolę.
O, jest purple. Teraz pytanie, czy to jest ruka, czy zwykły?
Co?
O, ładnie, ładnie.
Rondo.
Nie, Nowy Jork.
Karty nie można sobie.
A oczywiście.
Wysłać?
Nie, wrzucić go na stronkę.
Frank Ntilikina.
Co będziesz sejlował?
Czy jak to tam mów?
Tom, kurwa.
PC?
Co?
PC?
Nie, no PC też, kurwa.
O, czekaj, bo to chyba tak będzie. Nie.
Chyba tak.
Jeszcze nie rozpracował tego do końca.
No jak kres, to wiadomo, że od spodu.
Jest Jalen Smith. Nie, łatwo się pomylić, wiesz? Ja tam gdzieś mylę. Nie wiem dlaczego, ale... Okej.
No, dajmy czas trochę Entity Killi.
Deni Avdija. Lukasy na razie. Na razie Lukasy nie zachwycają.
W ogóle nie rozpieszczają właśnie, dajemy dalej. Do pieca.
Dobre jest. Widzisz? Tak, Kevin Durant i on właściwie
Przesuń się do na rogu.
Jasne.
ma tak samo wszystkie karty go wyglądają.
Jasne.
Jest jedno zdjęcie w
Ja zostanę, bo jestem ciekawy.
Tak, na wszystkich tych.
wszystkich kartach. Josh Richardson.
Patrzysz w telefon czy na ręce?
Rudy Gay. <laughs> Musiał być. Luke Kennard.
Ile taki boks w Stanach?
Jonathan Isaac.
Nie wiem.
Się opłacało sprowadzić i jeszcze do sklepu wstawić.
I o, czyżby Slamik? Albo Mukame, zobaczymy.
Nie wiem, nie wiem.
Nie, jest ten insert 180 Plates. To jest pytanie kto? Jest zwykły. Jest Morant! Jest Morant.
Salt.
Mam dwa takie.
180 Plates. No ja mam holo.
Jakbyś chciał.
Holo też właśnie.
No i żadna euforia. <laughs> Polo.
No tak, no wiesz, jak już mam co chciałem.
No.
Explosion. Explosion to by mnie cieszył, bo nie mam akurat. Isaiah Stewart i Jordan Nwora.
Piszczy to, weź mu podaj. Piszczy to?
Szałcia, szałcia. Jordan spoko. Jordan zawsze na plus. <laughs> Jordan zawsze na plus. O, trochę zdradziłem.
Ale to fajny ten Williams.
DeAndre Jordan, Matisse Thybulle, Kyle Lowry. Trzeba trochę przyspieszyć te base'y. Blake Griffin, Evan Fournier. O!
Co tam było?
No, na razie tak zaświeciło ładnie. Jest, jest, jest. Tylko pytanie, czy to jest Rukas i jaki Rukas?
Coś złotego?
Czy białe jest do góry? Do góry jest białe.
To dobrze, teraz masz dobrze.
No, tylko że to jest chyba z Cleveland. Okoro? A nie, dobra. Andre Drummond, ale Cleveland widać było po tym. Tutaj po kolorze.
Białe masz u dołu zawsze.
Andre Drummond Explosion. Purple. CJ Elleby
Ja myślę, że to baba.
i Skylar Mays. O, na razie Rukasy to nic topu. Chyba że Pokuszewskiego
Można, można.
można wkręcić ten klimat. Eric Gordon, Lonzo Ball, nie Lamelo. Pamiętacie, jak na breaku kiedyś krzyczałem? Lonzo, Lonzo? Lamelo jak trafiłem.
Bonzo lol.
Chris Paul, Myles Turner.
O, tu wlatuje, kurczę, na grubo.
No nie.
Jest Brandon Clarke. No i następny insercik.
Zadzwoń tam, okazja. <laughs> Dzięki.
Insercik i to będzie... Jest slam chyba. Tak, tylko nie pamiętam kogo.
Slam. Granatowy.
Curry? Nie, Pelicans.
Pelicans.
Zion! Slam!
Ameryka.
Elegancko. Fakt, że nie holo, ale elegancko. No, slamik Ziona.
Dobre żarcie, nie?
Dobra, dobra.
Na razie to położymy. I tutaj jeszcze mamy Pritcharda i Patryka Williamsa.
Bardziej do następnego Kraków? Uważam jeszcze.
Elegancko. No, slamik Ziona. No, Explosion to już by był, wiesz, już o, grubo. Już nie mówię limitowany, bo pewnie pod 1000 dolarów. <laughs> Coś, nie wiem, chociaż nie sprawdzałem. Kobe chyba najdroższy jest.
Muszę tam jeszcze jechać chyba w następnym tygodniu do Krakowa, do tego koszykarstwa.
Langford, Kawhi, George Hill, DeAndre Hunter,
Do koszykarstwa.
Bogdan Bogdanowicz. Następny slam chyba.
Co ty gadasz?
I Explosion, tak mi się wydaje. Explosion na pewno, tylko pytanie, czy Explosion.
Slam Explosion?
Czy slam w sensie.
No.
Trae Young? Hornets? Jest! Explosion!
Slam, drugi slam w drugiej paczce.
Anthony Davis. Ładnie, ładnie. Chociaż liczyłem na kogoś innego. <laughs> Ale jest elegancka, jest elegancka. Jakiś elegancko jest.
Elegancko, elegancko, elegancko.
Ganzegal.
Ganzegal.
Elegancko.
Ładne dwa slamy.
Profesjonalnie.
Profesjonal Dawid Wasel i Niko Manion.
I Rudy.
Rudy, Rudy.
Nie, bardzo ładny ten sam stary.
Jak możesz to wrzuć tam pod ten, do foliki i ten.
To w rękawiczkach.
<laughs> Jak możesz to w rękawiczkach.
Ja to frytki tu.
<laughs>
Tu ketchup, cola.
Klimat tak.
Ketchup, kurwa.
Tylko nie macie w keczupie.
Jakaś klejoną.
Davis z ketchupem.
<laughs> Lauri Markkanen, tam mam gdzieś foliki, co nie? To przynajmniej do foliek, żeby wrzucić.
Ten Markkanen coś gra, czy już się zatracił?
No, jest słabo z nim. Zmieni klub. Prawdopodobnie.
Lauri?
Kontrakt mu się kończy. Draymond Green.
Z Bullsów na G League.
Ta, nie, tak źle może z nim będzie. Goran Dragic.
Może wypali gdzieś indziej, bo...
Regres zaliczył.
Ta. Gary Harris, bo on tam ma papiery w sumie na granie. Matthew Dellavedova?
Coś tam wleci, nie?
Co, trzeci slam?
Nie. Wątpię.
Nie, nie, nie.
A, już wiem.
Nie, nie, to nie.
Arriving Now, rookie.
To są takie.
I weź zająka, jak może, proszę cię. Dziękuję ci bardzo.
Też to coś?
A co tam robi Brandon Clarke w puli pierwszych kart?
Tak, topkę też, no.
No, piękny jest Serge.
Jak myślisz te luki i te
Jest Giannis chyba. Frequent Flyers Giannis, tak, dokładnie,
ten
Giannis?
no.
Ziony, nie?
Frequent Flyers.
Te drugie roczniki, nie? Za ile to wrzucić?
No i Lamelo?
Ja bym tego teraz nie sprzedawał.
Nie, chyba nie. Znaczy na pewno Hornets.
Ten drugi rocznik, nie?
Czekaj, góra była góra, góra, góra była.
Nie.
Do góry nogami masz.
Teraz Zion i Luka już nie grają w sezonie.
Biała, co nie? A nie, Grant Lire.
Teraz sprzedawać tylko tych, co zostali w sezonie.
Clarka stąd weź.
Co grają, nie?
I o!
Ten pusz.
Tyrese Haliburton, elegancko.
Teraz wszystko w dół poleciało. Poczekaj do początku sezonu.
To akurat fajnie.
No ale wiesz, to jest drugi rok.
I najlepiej jak jakiś dobry
Dobry Lukas.
Jak nie masz
Top 3
mecz, to wtedy
ciśnienia, ale to nie ma znaczenia.
draftu.
Mecz 2 i wtedy tak.
To nie jest rok.
rzuci 40 punktów, to wtedy od razu sprzedam.
A Giannisa drugi rok jak chodzą?
Dokładnie tak.
Nawet base po 30 zł.
A jak nie, to poczekam do playoffów wtedy.
Drugi rocznik, no pewnie, że tak.
Jak zaawansuje.
Proste.
Lebrona to samo, drugi rocznik.
Ale LeBron to jest LeBron, nie?
Caldwell Pope. Taurean Prince.
No dobra, ale Giannis, no.
Tobias Harris.
Drugi rok chodzi naprawdę nieźle.
Derrick White. Fakt, że ich tam mniej było, co nie?
Nawet base.
Derrick Rose.
Mniej tych, mniej kart ogólnie jest, mniej serii.
Myślę o tych insertach, wiesz?
Derrick Rose.
Derrick.
O!
O tych insertach
Jest Explosion.
Do góry nogami masz.
I to jest chyba Rukas. Bo Rukasów jeszcze nie było.
są drugie lata, nie?
Tak.
Kurczę, Nowora chyba.
Jak nie masz ciśnienia, ja bym nie sprzedawał.
No, Milwaukee Bucks.
Mówię ci.
A nie, Eric Bledsoe. Okej.
Blisko.
A miał być Giannis?
Miał być Giannis. Nie, miał być Rookie. <laughs>
Lamelo.
No, blisko. <laughs> Xavier Tillman.
Ale ci z Memphis to mają serio chyba kontrakt podpisany.
I? Woodward. No bo ten już był, to już nie będzie drugiego raczej.
No myśmy mieli, kurwa, 5 razy Seana Bayna.
Haliburtona.
<laughs>
Elegancko. No ale ładnie. Ładnie, co nie? Fajnie weszło. Dwa slamiki takie na propsie.
I widzisz, czemu ja tego Skyboxa Thundera grać.
Nick Litina.
No. A tam pokazał, co wygrał, czy nie?
Harrell.
Nie, ale Skyboxa Thundera trzeba było grać.
Nicolas Batum. Muzyczki nie było pod Davis.
I on to chyba jako jedyny tam gości.
<laughs> John Collins.
Zaspałem się, przepraszam.
<laughs> Fox.
Dźwiękowiec zaspał.
<laughs> Dziękuję. Ok.
A może paczkę jeszcze?
Trae Young to był?
Nie zapłacił mu.
Tak, Trae Young.
Nie zapomnę.
Dokładnie, Light Camera Action. Ja już widziałem tylko takie...
Druga.
Trochę jak z hardcorta są te karty przez tą piłkę, nie?
No. Tak.
Ale fajne są, nie?
A, no takie w porządku.
Fajnie.
Jeszcze są w wersjach Holo, Explosion, to wiesz, też lepiej wygląda, co nie? Tutaj nie będzie Lukasu, bo to jest chyba... O, Konwu to jeszcze ok. I Saben Lee. Na razie przycichło. W sumie dwa takie prawie hity są, to może już nic nie być teoretycznie. Może być, może nie być.
Ale jeszcze może być auto albo jersey, tak?
Jersey.
Nie musi, nie musi, nie.
Nie musi być? Ja pierdolę.
Nie masz gwaranta.
Ale bieda, że nawet nie ma gwarancji tego.
Nie ma. No. Eric Bledsoe.
W blasterach nigdy nie było, nie?
Zach LaVine. Nie, to nie Blaster, to Megabox.
A, mega box, nie.
Stefek.
O, tu
Ale nie, tu
Kura.
Mike Conley.
będzie tutaj.
coś żółtego pod spodem.
Goldzik?
Ta. Pomarzyć można. Na pewno jeszcze LaMelo Balla.
Joker.
No ale czemu był obrócony Joe Jokic?
MVP!
Nikola Jokic.
No, jest tu.
O! O! Teraz pytanie, czy to rookie. Denver? Nie, to nie rookie. To jest Will Barton.
A dlaczego nie? Może być RJ.
No.
Może być RJ. Hampton.
Nie, nie, ja widziałem tu. Bo jest na górze, masz już R-ka.
Nad znaczkiem?
No, tu gdzieś jest na górze.
No jest taki większy, no.
Widać. O, czy tu właśnie. <laughs> McDaniels.
Jalen.
I? A, kolejny z Charlotte, ale nie LaMelo Ball.
Ile oni pików mieli? 3?
Dużo, 3 chyba, no.
Najlepsze jest to, że wiecie, na początku LaMelo po $200 schodził w base.
No.
To kupował 20,
Teraz?
I też pada.
15, no.
10 razy mniej.
20 to wiesz, to jest tak wow.
To już jest.
Wow, wow.
LeBron, LeBron.
O, pierwszy raz chyba dzisiaj.
LeBron James. LeBron James.
Kukuryku.
Jared Allen. Dariusz <laughs> Garland to Patty Mills. I teraz będzie Sekou i... Okej, to nie będzie chyba nic wielkiego.
Zielona gama.
Autos będzie?
Autograf.
Chyba autos jest.
Chyba to jest chyba do góry,
Do
Też mi się tak wydaje.
no.
góry nogami masz.
No.
Zostaw na koniec.
Został na koniec.
Tyłem lecimy? Tak.
Tylko tyłem leć.
Ty już nie patrz tam. <laughs> O, Wiseman.
Szkoda, że kontuzji dostał.
No.
No, trochę tak, ale to spoko. I? RJ Hampton? Czyżby? Nie. Zeke Nani. I dobra.
Wyciągasz teraz?
Tak, tak. Będę na końcu.
Toronto Raptors?
Przód masz normalnie, ale...
No, Toronto Raptors chyba.
No to jakby ci ten wypadł, to...
Dobrze, dobrze mam.
Jak on ma tam?
Może Vince patrz, albo Tracy.
Kurczę.
Atlant.
A, zapomniałem, że to jeszcze klasy są.
Class of ten, 2020.
Właśnie.
Co masz?
Class of 2020.
Class of 2020.
Class of Okongwu. A ja zapomniałem, że one są właśnie też je odwracają. Tak. I właśnie często można się złapać, co nie?
Jak tu się życie obudziło?
No.
No.
Sobota jest,
A my teraz
No właśnie.
no to.
spierdalamy na chatę.
A my tu już
Co?
Michał, ty jesteś autem?
Nie jest.
Serge Ibaka. O, Luka! Luka!
Zadzwonię po coś, jakieś taksi, nie?
Markelle Fultz.
A co, daleko masz do chaty?
Nie, no, spierdalam tak.
Shai Gilgeous-Alexander. Hassan White.
Coś tam
Coś tam jest.
Ty nie gadaj, że holo Slama.
gościu, nie?
Nie.
Chyba holo, ale co?
Holo na pewno.
Trzeci?
No jak nie chcesz, to nie będzie.
Ale kto? Ty, no on wygląda na slam kolejny. No zobacz.
Tak, ty, slam, patrz.
O.
Spurs, trzeci slam, holo.
Trzeci slam, holo. Tim Duncan, dawaj muzyczkę! Nie, to nie tu. <laughs>
Dźwiękowiec do zwolnienia.
No. Zobacz, trzeci slam. Grubo.
Rozbity bank.
I Lamelo.
Nie będzie to.
<laughs>
I Lamelo jeszcze.
Bullshit.
Nikt nie chciał boksa brać.
Dawaj muzyczkę!
Nikt nie chciał
Dziękowiec!
A to ja mam drugiego do pary, kurwa.
boksa brać z nimi.
Daj tam.
Tutaj.
Ja chciałem.
O.
Z innej serii.
Daj mu.
Weźcie to ode mnie.
To nie to. <laughs> Jeszcze Azubikę. Poproszę tutaj tego.
Ja jestem z obsługi. To było
Obsługa techniczna,
Obsługa
spoko paczka, nie?
obsługa dźwiękowa,
techniczna.
Dobra paczka była.
Tak. Obsługa merytoryczna.
merytoryczna, tam gastronomia tutaj.
I pan od pi.
<laughs> Pan od pi.
Pi, pi, pi.
I kawa.
Okej, dobra, mamy. No to ładny box.
No to nieźle, no to już box jest przyzwoity.
Tak, już jest bardzo elegancki.
Jeszcze tylko auto.
Jeszcze tylko auto, nie?
Tak, <laughs> jeszcze autograf.
Jeszcze auto chyba.
Auto Lamelo i...
Horford, Van Fleet, Danuel House Jr., Nikola
Lebrona wyciągnę.
LeBron auto i idziemy do domu.
Vucevic, <laughs> tak, no to tak.
To nawet
O, jest Purple Jersey Swap.
O, Green?
Purple.
O!
Zion z Doncicem. O, byłoby pięknie. Albo ten z Indiany jest najgorszy. Tandem.
Holiday.
No to akurat żółto jest.
Tak.
Dwa braci.
Warriors.
Trzech.
Warriors?
Warriors.
Może być Curry?
Warriors?
Ry?
O, dzięki, to ja biorę.
No, boksa musi zapłacić.
A, okej. Nie, spoko.
A kto to jest Hachimura z kim?
Rui Hachimura Watanabe?
A, to tak.
What?
Watanabe.
What the...
Jesteś pewien?
No jestem.
To jest rynek azjatycki, kolego. Tutaj się nie takie rzeczy dzieją. To jest bardzo dobra karta, Rui Hachimura. Naprawdę. Serio.
No.
I to jest Explosion jeszcze. Dobra, lecimy tak. Kira.
To ładnie.
Jurek czaruje, daj Boże.
I Achiuwa. Nie, serio. Stary, ja tak wiesz, znajdziesz jakiegoś kurde Japońca albo Chińczyka i...
Jurek ci sprzeda, zapłaci za boksa i...
Hachimura Jurek od razu.
Wiesz, trochę musi jeszcze tam, wiesz, a on zaczął coś tam pykać, co nie, chłopak?
Watanabe do Hachimura w jedno miejsce, Watanabe w drugie.
Hachimura?
No. Ma już przebłyski, także to...
Pamiętam kiedyś Jeremy Lin jak wystrzelił
O, Linomania to było...
O kurde, wtedy to co karty poszły w górę, ja pierdzie.
Ojej.
A później.
Droższy był niż Jordan, kurwa.
Tak, Karl-Anthony Towns.
A kiedy miał taki skok?
O kurde, stary.
No, Nowy Jork, Brooklyn na przykład.
100 razy droższe karty były przez moment.
Kemba. Tak, dokładnie.
No bez kitu. Jego karty były droższe niż Jordana auto w
Malcolm.
Tak.
pewnym momencie.
Ale co, jakieś zwykłe inserty, czy co?
PJ Washington.
Nie, rookie autopaczki.
Wszystko, tak.
Tak?
No, takie dobre jego rookie karty.
A co, czemu tak stało?
O, Explosion. Kolejny.
No bo miał parę dobrych meczów.
Aha.
Zagrał w barwach.
Milwaukee, Rookie,
Rocky!
Game winnera rzucił jakiegoś tam chyba raz.
Jordan Nwora. Ładnie.
A.
Znaczy no, nie liczyliśmy na innego Rukasa, ale spoko.
On dobrze grał w Knicksach. W Knicksach miał dobry sezon.
No tak, ale te i tak ceny były chore, nie?
Jeszcze mamy Bolmaro i Taletery.
Także nieuzasadnione były te ceny, no ale to właśnie Azjaci
Tak, to nie jest.
Gdzie mam to trzy
To
mają, kurwa, oni
paczuszki i
limitki są z przodu.
świrują grubo, nie?
tutaj gdzieś autograf albo jersey.
Ktoś coś tam wie.
A za swoich to oni są każde
Tu Jordan Nwora.
Są grubościowo
pieniądze w stanie.
Nie.
podobne.
Tą!
A, nie ma.
Środkowo.
Tak jak my za tego.
Nie ma różnicy.
Nie, już tu raczej
Za Marcina Gortata.
Tak.
wątpię, żeby coś takiego było wow, wow, co nie? Bo już trzy
Będzie, będzie.
Spokojnie.
slamy? Kurczę.
Giannis.
Czwarty jeszcze będzie.
Jeszcze wiesz, ten trzeci niby nie holo, ale Zion za to.
A nie jakoś segregują te kurde paczki do tych boksów?
A ten to kumpo? Nie
Giannis.
Tadziu?
słyszałem. Tadeusz Schröder, rodowity Niemiec.
Tadziu?
No widać.
Tadziu Schroeder.
Josh Jackson.
Führer.
I say.
Zach Collins, to jednak Arriving Now.
I...
Tak, to na pewno.
Arriving now or not all other not arrived.
Góra dół. Peyton Pritchard, ale zwykła wersja. Arriving Now.
To co mówisz, szczepę teraz tego roku.
Hmm?
Nie wiem.
No to może być jeszcze Edwards najwyżej. Nic więcej z Lukasów.
Pewno, że po co to? Za 5-10 zł nie sprzedadzą.
Arriving. <laughs> Cassius Winston i Tre Jones.
Ale te nie sprzedadzą.
Nie?
Tych nie sprzedadzą.
Dobra.
No.
Co?
Co ci z 5 zł?
Co ci z 5 zł teraz, jak możesz nie mieć
Coś mi ominęło?
Lou
30 za rok.
Luka na pewno, nie?
Williams?
Luka na pewno.
No nie wiem, na którym momencie skończyłeś. Lou Williams, Wesley Matthews, Daniel Gafford. Wątpię, żeby tu coś jeszcze było fajnego, ale...
Zobaczysz, auto LeBrona będzie.
<laughs> Tak, to na pewno. Duncan Robinson. O!
O.
O!
Jakiś czerwony.
Ale to nie rookie.
Cleveland.
Ale to nie rookie. Clippers? Montrezl Harrell.
Bo
No bo to jest purple.
No, to już mówię, że ciężko, żeby coś było.
Ale jest jeszcze nadzieja.
Wątpię, bo już wszystko wyciągnięte. RJ Hampton i <laughs> mogli drugiego tego dać, a nie Erika Richardsona, tylko drugiego Lamelo. <laughs> Ale ładny boksik.
Dobra, dawaj jeszcze autograf i...
Nie, nie będzie Otysa. Wątpię, jak już tak padło.
Będzie, będzie.
Tak znaczy no, wątpię.
Myślisz?
Rzuciłem czar.
Powinno być gwarantowane przynajmniej jedno ten albo to, albo...
Przy takim boksie?
A wiecie, jak to jest teraz.
Coś tam jeszcze jest.
Jest Panini.
To nie hobby, jakby nie było. Dobra, Gordon, Paul George, Jonas Valanciunas, Dwayne Bacon.
I...
To mi tak pasuje.
EB.
No jakby to było rookie fajne.
Coś tam jest.
Następny jakiś tam. Roki czy nie?
No, już zdradziłem.
Dobrze nie.
No co tam było?
Aj, Lonnie Walker. O, czułem, że już to ciężko, żeby coś było. Purple Explosion. Na koniec Malachi i Daniel Oturu.
Nie.
No, ciekawe jak się oglądało to. <laughs> A tak to w ogóle to idzie na YouTube. <laughs> Dzięki wielkie, myślę, że się podobało. Trochę dzisiaj było zamieszania, ale bardzo fajne karty się trafiły ogólnie. Taki szybki recap, co tam trafione. Co mam? A, jeszcze tak, Lonnie Walker. Tutaj to już base'ów nie będę pokazywał. Ale tu Purple, Pitcher to fajnie. Jordan Nwora.
Chcemy wszystko.
<laughs> Rui Hachimura, też fajna karta. Will Barton, Trae Young, Eric Bledsoe, Frequent Flyers, Giannis, Andre Drummond, Purple, Ja Morant, ładnie, zawsze na plus. Vanity Plates, Frank zwany Nikitiną, o, Trae Young z Ja Morantem i Explosion Light Camera Action Purple.
Plus slam.
I takie już grubsze karty powiedzmy, Lonzo Ball,
Poboczne.
Dzieciaki.
Slam Tima Duncana w wersji holo.
Lonzo Ball?
Lamelo.
Tima Duncana. A Lamelo
Lamelo.
Lamelo, Lamelo.
to wcześniej, a tutaj już tak.
A nie Lonzo.
A Lonzo znowu widziałem?
Tak.
Tak.
Lubię go jednak.
Zakochał się chyba.
Tak. <laughs> Tim Duncan holo. Slamik, Zionek, ale w zwykłej wersji. Też Slam i mamy Purple Explosion AD.
AD.
Elegancko. Ja jestem ogólnie bardzo zadowolony. Boksik jak najbardziej na plus. 3 slamy to się bardzo rzadko trafia. Dzięki wam wielkie, trzymajcie się, subskrybujcie, lubcie, polubiajcie.
Zostaw suba, dzwoneczek.
<laughs> Zostaw suba.
Pozdro!
No, każdy coś od siebie. Dobra, trzymajcie się, hej, czołem.